Na nagraniu widzimy niebezpieczną sytuację, w której osoba kierująca pojazdem oznaczonym dużą niebieską tabliczką z literą L niemal doprowadziła do groźnego wypadku. Nieostrożny kierowca wymusił pierwszeństwo na innych uczestnikach ruchu. Mimo że zatrzymał się na znaku stop, to brak wyczucia sytuacji niemal doprowadził do kolizji. Pamiętajmy, że stop oznacza nie tylko zatrzymanie, ale i konieczność myślenia. Kierowca pojazdu poprzedzającego nagrywającego postanowił zignorować czerwone światło sygnalizatora i śmiało przejechał na czerwonym. Co ciekawe, pojazd ten należał do szkoły jazdy. A jeśli chciałbyś taką naklejkę na samochód z nazwą twojego miasta lub wioski i charakterystycznymi elementami i budynkami z nimi związanymi, nawet jeśli mieszkasz w bardzo małej miejscowości, napisz do nas na Facebooku lub Instagramie, na pewno się dogadamy. Możemy też zrobić naklejki z twoim Instagramem i wiele więcej. Link w opisie. Na nagraniu możemy zaobserwować emocjonującą kłótnię między instruktorem nauki jazdy a innym kierowcą. Z relacji nagrywającego wynika, że agresywny mężczyzna uznał, że pojazd nauki jazdy porusza się za wolno, co wzbudziło w nim gniew. Instruktor, jadąc z kursantem w strefie o ograniczeniu do trzydziestu kilometrów na godzinę, trzymał się prędkości dwudziestu, ponieważ szukał odpowiedniego miejsca do zaparkowania. W momencie parkowania kierowca B M W zaczął trąbić, co wywołało całą awanturę. W tej sytuacji widzimy, jak instruktor nauki jazdy, prowadząc samochód, wjeżdża w swojego kursanta, który jechał motocyklem. Na szczęście kursantowi nic poważnego się nie stało. Wstał, wsiadł na motor i odjechał. Z pewnością jednak ruch drogowy został chwilowo zablokowany, co sprawiło kłopot innym kierowcom. Autor nagrania próbuje wyprzedzić pojazd nauki jazdy, ale kursant niespodziewanie zaczyna przyspieszać, co jest niezgodne z przepisami, zwłaszcza gdy ktoś próbuje nas wyprzedzić. Na nagraniu nie widać dokładnie, czy manewr wyprzedzania miał miejsce na drodze dwu- czy trzypasmowej, dlatego nie można jednoznacznie stwierdzić, czy kursant był jedynym, który złamał przepisy. Nagranie pokazuje kursanta, który bez zastanowienia przejeżdża na czerwonym świetle. Sytuacja jest tym bardziej nieprzyjemna, że sygnał czerwony był już wyraźny, nie było to ledwie żółte. Instruktor siedzący obok powinien dopilnować, by takie sytuacje nie miały miejsca. Dziwna sytuacja, w której możemy zauważyć, jak pojazd poprzedzający nagrywającego w momencie zbliżania się do sygnalizacji nagle zmienia pas na lewy, kierując się pod prąd. Inne pojazdy, które chciały przejechać tą drogą w prawidłowym kierunku, musiały się zatrzymać, blokując drogę. Wygląda na to, że kierowca miał wyjątkowo kreatywne podejście do zasad ruchu drogowego. W tej sytuacji widzimy kierowcę pojazdu nauki jazdy, który przejeżdża na czerwonym świetle, co na nieszczęście zauważa policyjna grupa Speed. Samochód został zatrzymany przez funkcjonariuszy, a instruktor otrzymał pięćset złotych mandatu oraz piętnaście punktów karnych. Na nagraniu widać pojazd nauki jazdy, który nie zatrzymuje się przed zieloną strzałką na sygnalizatorze świetlnym, co jest wyraźnym błędem. Przypomnijmy, że przy zielonej strzałce należy najpierw się zatrzymać, a potem ruszyć, nawet jeśli droga wydaje się wolna. W tej sytuacji widzimy, jak kierowca pojazdu nauki jazdy wymusza pierwszeństwo na autorze nagrania. Nie można jednoznacznie stwierdzić, czy zrobił to na czerwonym świetle, czy na warunkowej zielonej strzałce, ale faktem jest, że moment był zły. Cóż, czasami lepiej poczekać o sekundę dłużej niż ryzykować wymuszenie. Nagrywający zachował się prawidłowo, zatrzymując się przed przejściem dla pieszych, aby przepuścić kobietę, która przechodziła przez jezdnię. Niestety, osoba kierująca pojazdem nauki jazdy nie wykazała się taką samą kulturą i bez zastanowienia przejechała przez pasy, ignorując pieszą.
Kursant tego dnia stawiał czoła egzaminowi państwowemu na prawo jazdy, jednak nie miał szczęścia. W trakcie egzaminu w jego pojazd uderzył inny kierowca. Jak dowiadujemy się z relacji nagrywającego, sprawcą kolizji był kierowca Audi, który znajdował się pod wpływem alkoholu. U mężczyzny wykryto aż trzy promile. To pechowa i niebezpieczna sytuacja, która z pewnością nie sprzyjała zdobywaniu prawa jazdy. Na nagraniu widzimy, jak pojazd nauki jazdy zatrzymuje się przed sygnalizatorem, prawdopodobnie z zamiarem przejechania na zielonej strzałce warunkowej. Niestety, zanim kierowca zdążył ruszyć, strzałka zgasła. Instruktor i kursant znaleźli się w niezręcznej sytuacji, ponieważ ostatecznie przejechali na czerwonym świetle, co jest ewidentnym błędem. To przypomnienie, że czasami szybka decyzja na drodze może przynieść nieprzyjemne skutki. Kierowca pojazdu nauki jazdy zbliżał się do sygnalizatora z czerwonym światłem, jednak mimo że miał wystarczająco dużo czasu, by bezpiecznie zahamować, nie zrobił tego i przejechał na czerwonym. Tego rodzaju nieostrożność może prowadzić do poważnych konsekwencji zarówno dla kursanta, jak i innych uczestników ruchu. Nagranie ukazuje niezwykle dziwną sytuację. Kierowca srebrnego pojazdu na drodze, jak i poboczu zaczął wykonywać niekontrolowane, chaotyczne manewry, co w końcu doprowadziło do zderzenia z pojazdem nauki jazdy. Miejmy nadzieję, że cała sytuacja nie wywołała traumy u kursanta, bo to zdarzenie na pewno zapadnie w pamięć na długo. Na nagraniu widzimy niebezpieczną sytuację, w której nieostrożny kierowca z nieznanych przyczyn uderza w prawidłowo poruszający się pojazd nauki jazdy. Choć kursant i instruktor nie popełnili błędu, to takie zdarzenie na pewno zostanie w pamięci ucznia na długo. W tej sytuacji na nagraniu widzimy, jak kierowca pojazdu nauki jazdy nie zamierza zatrzymać się przed przejściem, mimo że na pasach znajdują się piesi. Najprawdopodobniej to właśnie instruktor wcisnął hamulec, zatrzymując pojazd już w połowie przejścia. Takie sytuacje przypominają, jak ważna jest rola instruktora w nauce jazdy. Nagranie ukazuje niecodzienną i stresującą sytuację, w której osoba zdająca państwowy egzamin na prawo jazdy utknęła za rogatkami na torowisku. Za całą sytuację trudno winić wyłącznie kursanta, bo osoba egzaminująca siedząca obok powinna była zareagować i zatrzymać pojazd. To z pewnością niecodzienny przypadek, który dodał sporo emocji do egzaminu. Ten kursant miał pecha, ponieważ na drodze pojawił się nietrzeźwy mężczyzna, który idąc przewracał się i finalnie uderzył w samochód. Kursant zareagował prawidłowo, hamując i unikając poważniejszych konsekwencji, takich jak potrącenie mężczyzny. To kolejny dowód na to, że nieprzewidywalne sytuacje mogą zdarzyć się w najmniej oczekiwanych momentach. Na nocnym nagraniu widzimy, jak nieostrożny kierowca z pojazdu nauki jazdy niemal doprowadza do czołowego zderzenia z innym samochodem. Sytuacja jest niebezpieczna i mogła zakończyć się poważną kolizją. Na nagraniu widzimy, jak kierowca pojazdu nauki jazdy, stojąc przed sygnalizatorem, najwyraźniej zapomniał nacisnąć hamulec, co spowodowało, że pojazd zaczął cofać się w stronę samochodu nagrywającego. Autor nagrania musiał użyć klaksonu, by ostrzec kursanta o niebezpiecznej sytuacji. Pamiętajmy, że w pobliżu pojazdów nauki jazdy powinniśmy zachować szczególną ostrożność, ponieważ kierujący dopiero uczą się podstawowych manewrów i nie zawsze są w stanie zareagować na czas.
Osoba zdająca egzamin na prawo jazdy popełniła poważny błąd, jadąc pod prąd. Choć kursant dopiero uczy się zasad ruchu drogowego, to przystępując do egzaminu powinien znać podstawowe przepisy, takie jak rozpoznawanie kierunku ruchu. Tego rodzaju błąd może mieć poważne konsekwencje, a egzaminator z pewnością musiał szybko interweniować, aby uniknąć kolizji lub innego zagrożenia. Kierowca pojazdu nauki jazdy przystępuje do wyprzedzania w zupełnie nieodpowiednim momencie. Pomijając fakt, że manewr wyprzedzania powinien być przeprowadzony ostrożnie, kursant zlekceważył podwójną linię ciągłą, co mogło doprowadzić do czołowego zderzenia z nadjeżdżającym pojazdem. Na szczęście do kolizji nie doszło, ale sytuacja była bardzo niebezpieczna. Ta sytuacja jest szczególnie niebezpieczna. Na nagraniu widzimy, jak kierowca pojazdu nauki jazdy postanawia wyprzedzać na trzeciego cały sznur samochodów. Tego rodzaju manewr jest skrajnie niebezpieczny i może prowadzić do tragicznych w skutkach wydarzeń, zwłaszcza na zatłoczonych drogach. Oceniając sytuację, można śmiało stwierdzić, że brakowało tu nie tylko doświadczenia, ale również rozsądku. Na tym nagraniu możemy zobaczyć humorystyczną sytuację, w której instruktor, nagrywając całą scenę, powiedział kursantowi, aby zjechał w lewo.
Proszę w lewo na skrzyżowaniu, bardzo proszę.
Kursant, najwyraźniej zdezorientowany, zamiast wykonać manewr, zaczął kilkukrotnie okrążać rondo. Być może problem tkwił w komunikacji. Łatwiej byłoby powiedzieć na rondzie trzeci zjazd, zamiast na skrzyżowaniu w lewo.
Halo? Halo, panie, gdzie pan jedziesz? Halo, szanowny panie!
Nagranie pokazuje, jak pojazd nauki jazdy przed autorem próbuje przejechać bez zatrzymania się pomimo włączonej zielonej strzałki warunkowej. Najprawdopodobniej instruktor w ostatniej chwili zahamował, aby uświadomić kursantowi jego błąd. Warto pamiętać, że zielona strzałka nie zwalnia z obowiązku zatrzymania się przed sygnalizatorem. To częsty błąd, który popełniają nie tylko początkujący kierowcy, ale również ci bardziej doświadczeni. Autor filmiku znajdował się w pojeździe nauki jazdy prowadzonym przez kursantkę. W pewnym momencie inny kierowca wykonał dziwny manewr, który wyglądał jak próba wymuszenia na nich pierwszeństwa, co zmusiło nagrywającego do gwałtownego hamowania. W tej sytuacji zarejestrowanej na nagraniu pojazd nauki jazdy włączył kierunkowskaz w prawo, sugerując, że zamierza skręcić, jednak ku zaskoczeniu wszystkich ostatecznie pojechał pod prąd. Sytuacja stała się bardzo niebezpieczna, dlatego instruktor natychmiast zareagował, dynamicznie zamieniając się miejscami z kursantem, aby opanować sytuację. Nagrywający zatrzymał się przed przejściem dla pieszych, aby przepuścić rowerzystkę z dzieckiem. Niestety pojazd nauki jazdy nie zatrzymał się i przejechał przez przejście bez zwracania uwagi na sytuację. Osoba prowadząca pojazd nauki jazdy podczas próby parkowania uszkodziła dwa inne samochody. Manewr parkowania, choć wydaje się prosty, może sprawić trudności, zwłaszcza początkującym kierowcom. W tym przypadku kursant nie opanował go zbyt dobrze, a sytuacja, choć stresująca, rozbawiła osoby towarzyszące nagrywającemu.